Szczakowianka Jaworzno bardzo udanie zainaugurowała rundę wiosenną. W pierwszy dzień wiosny biało-czerwoni pokonali u siebie Unię Turza Śląska trzy do jednego po golach Niedzielskiego, Walczaka i Molendy. Już od pierwszych minut podopieczni trenera Andrzeja Sermaka mieli przewagę i nie pozwalali rywalom na granie piłką. Gospodarze próbowali uderzać na bramkę Unii, ale długo nie mogli się w nią wstrzelić. W osiemnastej minucie Szczaksa dopięła swego. Daniel Niedzielski, który wrócił do zespołu po kilku latach przerwy, potwierdził, że jego jesienna skuteczność w A-klasie nie była przypadkowa. Po tym jak otrzymał dobre podanie z głębi pola, urwał się obrońcom i po soczystym strzale z pola karnego dał Szczakowiance prowadzenie. Od tego momentu gospodarze kontrolowali grę i mogło się wydawać, że kolejne trafienia są tylko kwestią czasu. Jednak w doliczonym czasie gry jeden z graczy Unii przedarł się w pole karne, gdzie został powalony przez obrońcę. Sędzia podyktował jedenastkę, którą na gola zamienił Sikorski. Po przerwie Szczakowianka ruszyła do ataku i bardzo szybko udowodniła, że w tym dniu jest lepszą drużyną. Już w pięćdziesiątej czwartej minucie po zagraniu piłki ręką przez jednego z zawodników Unii sędzia wskazał na wapno. Pewnym egzekutorem karnego był Marek Walczak.
Marek Walczak i dwa do jednego dla Szczakowianki Jaworzno.
Zaledwie sześć minut później było już trzy do jednego. Podopieczni trenera Sermaka przeprowadzili szybką akcję. Damian Mrożek wymanewrował obrońców i zdecydował się na strzał. Piłka odbiła się od słupka, ale trafiła pod nogi wprowadzonego na boisko chwilę wcześniej Artura Molendy, który tylko dopełnił formalności, wbijając futbolówkę do siatki z bardzo bliskiej odległości. Mając prowadzenie trzy do jednego, Szczakowianka ograniczyła się już do kontrolowania gry. Unia próbowała odrabiać straty, ale nie była w stanie stworzyć zbyt dużego zagrożenia pod jaworznicką bramką. Ostatecznie Szczaksa bez większych problemów dowiozła wynik do końca. W następnej kolejce Szczakowianka zmierzy się na wyjeździe z G K S Radziechowy Wieprz. Kolejne spotkanie u siebie odbędzie się na Stadionie Miejskim w Wielką Sobotę. Wówczas rywalem jaworznian będzie Góral Czarni Żywiec.